Dżordrz był spokojnym chłopakiem, który uwielbiał wyjeżdżać na weekendy z pontonem i swoim kutasem. Pewnego razu wybrał się na wyprawę w kosmos. Wziął ponton, lodówkę przenośną, słoik patisonów i swojego kutasa z gaci. Wyruszyli. W pustej przestrzeni kosmicznej natknęli się na gigantycznego grzyba na kiblu, który właśnie spłukiwał wodę. Zaczęli walkę. Cudem udało im się wygrać i zatkać kaktusem dziurę w pontonie. Z pokładu pontona odezwał się Marcin, zwany również jako Marcin, który właśnie przykręcał swoje ulubione spodnie do krzesła. W tym momencie wszechświat eksplodował i nie wiadomo, co się stało z Dżordżem i jego kutasem. Mam przeczucie, że jeszcze się spotkamy.
No nareszcie kurwa koniec. Mam w tę pracę gościu wyjebane. Mogą mnie wypierdolić. Kładę na to kutasa.